Jazinka, dzień czwarty. Mamy środę. Pogoda zaczyna się lekko stabilizować. Całkiem fajne słoneczko. Jest godzina 7:30. Więc zaczynamy kolejny dzionek. Plan na dzisiaj to Trebinje, most i taki zbiornik retencyjny z rezerwuar wody dla Trebinje, który jest nad miastem. <clears throat> I tam były zatapiane wioski okoliczne. I jest taka mikrowysepka, gdzie kawałek kościoła wystaje. Więc chcemy to zobaczyć i postarać się oblecić. Także do boju. Już mamy pierwszych latających. Karol już nie wytrzymał. I z samego ranuszka ruszył. Kręcisz czy robisz zdjęcia?
Zdjęcia. Tylko że przyciemniam to, wiesz? Na razie ta rozjaśniłem, żeby wiedzieć, co się dzieje.
Spoko, spoko. Ale robisz w AEB?
Zrobiłem w AEB, ale u mnie ta AEB jakoś inaczej wychodzi i zawsze się boję, że nie będziecie tego, co chcę. Ostatnio zauważyłem ogólnie, że i rawy mam jakieś takie poszarpane, Photoshop tego nie wyciąga tak, jakbym chciał i martwię się, że spierdzielę, więc robię to w różnych stylach zazwyczaj.
A, okej. No dobra.
Teraz spróbuję coś nagrać. Tam chyba na 32 chyba bym musiał większy filtr dać.
No, no, no. Bo tu jest dosyć intensywnie.
Bardzo jasno. Hello?
Hello.
Dzień czwarty nie do końca poszedł po naszej myśli. Niestety nie udało nam się pojechać nad Jezioro Bilickie. A jest to już półmetek naszej wyprawy i został nam w zasadzie jeszcze jeden pełny dzień pobytu. Polataliśmy chwilę na naszej podstawowej lokalizacji przy starym moście nad rzeką Trebinijską. Tym razem nie obyło się bez kraks. Udało mi się trafić w drzewo swoim pięciocalowym dronem GPRC Mark V i zniszczeniu uległa bateria, dwa śmigła i niestety antena. Antena, która jest odpowiedzialna za transmisję danych, a to ograniczało mój zasięg lotu do promienia 50 metrów. A dzisiaj zwiedzamy Trebinię. Aura taka trochę nie do latania. Już mi się udało dzisiaj wylądować na drzewie. Więc straty to jest jedna bateria. Przerwany strap, co mnie zaskoczyło dosyć mocno. No i złamane dwa śmigiełka, ale to no takie straty wliczone, ryzyko wliczone.
Ale w ogóle ile on mocy ma?
Także dzisiaj wieje dosyć solidnie, znaczy są takie gwałtowne podmuchy, więc chwilowo sobie odpuszczamy, ale to mamy czas na zwiedzanie okolicznego miasteczka, które też jest dosyć czarowne, bardzo fajne. Także sobie łazimy, zwiedzamy. To jest główna ulica. O, tutaj nasz sławny youtuber musiał się zaprezentować.
Dobrze poszedł.
For two.
Nie, on się zaczyna chwiać.
O, okej.
A co tam jest? A to weźmy po prostu jako ten.
Talerz serów dadzą. Talerz serów dadzą.
Weźmy, nie dla wszystkich.
Weźmy, popróbujmy. A w ogóle może właśnie, jeśli nie jesteście super głodni, to możemy wziąć coś takiego, że możemy sobie spróbować po prostu, no.
Takie przekąski,
No.
Nie każdy musi przecież.
Właśnie.
Zaraz wejdziemy sobie na górę i stamtąd parę kadrów też wam pokażę. To jest konstrukcja z czystego kamienia. Most w Mostarze został zniszczony w trakcie wojny bałkańskiej. UNICEF wyłożył pieniądze na odrestaurowanie i odbudowanie mostu. I on był odbudowany tą samą techniką, jak był budowany, czyli czysty kamień, zaprawa. W zasadzie jest to konstrukcja samonośna z pylonem po środku. I to wszystko. Czysta fizyka. How old this bridge is? Okay, thank you.
Tymi kamieniami.
Słuchajcie, zejdźmy na dół. Ej! Zejdźmy na dół, bo tam jest tablica informacyjna. Tak, tak. Tak, i nawet jesteśmy po tej stronie już, nie musimy przez most drugi raz przechodzić.
Kupujemy pamiątki.
A dzisiaj mieliśmy jeszcze jedną okazję do świętowania. Wigilię urodzin Krzysztofa. Przygotowaliśmy mu tort i małą niespodziankę.
Psuję.
Chyba był zadowolony.
Czekaj jeszcze, bo to Tutaj stańcie się, schowajcie.
Chodźcie tu właśnie wszyscy tu. Chodźcie tu.
A to jak się zakłada? To spadnie z oczu. Czekaj, trzeba zawiązać.
Czy zawiązać, ja mam za duże, grube palce.
Supełka zrobimy.
Dobra.
Staniemy tu, Krzysiek. Ej, Karol, podejdź. Trochę.
Tak, już!
Nie.
To nie do nas.
To nie do nas, to ci budowlańcy. Zrób mi też. Mamy to?
Mamy.
To co patrzcie tu. Dobra, zapalaj Aga.
Maciej, to schowaj się tutaj.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam!
Wiemy!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam!
Pojebani jesteście.
Niech żyje nam!
A kto?
Krzysiek!
A kto?
Krzysztof!
Czy zdmuchnąć i życzenia się spełnią.
Proszę bardzo.
Plan jest kontynuować imprezę minimum do północy. Wiemy, że jutro.
A, rozumiem.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Wiemy! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
A kto?
Krzysiek!
Kto?
Krzysztof!
Czy zdmuchnąć i życzenia się spełnią.
Proszę bardzo.
Plan jest kontynuować imprezę minimum do północy. Wiemy, że jutro.
Cześć Krzysiu.
Cześć.
Ciebie dorwałem w trakcie latania, no ale też mamy trzy pytania kontrolne, <laughs> testowe.
Tak to jest.
Dlaczego latanie? Co robisz na co dzień? I dlaczego to FPV?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Jeszcze raz, przepraszam, się skupiłem na chwilkę.
Dobra, trzy kontrolne pytania. Dlaczego latanie? Co ci to daje? Co robisz na co dzień? I dlaczego FPV generalnie?
Co mi daje latanie? Nie wiem, jak latam, to zapominam o wszystkim dookoła, bo trzeba się mocno skupić, latając zwłaszcza w manualu. I chyba to jest taka świetna odskocznia po prostu od wszystkiego. I to chyba daje mi latanie przede wszystkim. Tak mógłbym odpowiedzieć. No a poza tym jest to świetny fun. <laughs> Więc idealne, żeby odpocząć, mówiąc najnormalniej, najprościej. O.
Fajnie w ogóle, że udało nam się wciągnąć cię do naszej grupy, bo to jest też taki dla nas dosyć duże docenienie. No, tak.
Ja się też czuję <laughs> doceniony, Maćku. <laughs> W takim wypadku. No to było bardzo takie chyba spontaniczne wszystko się wydarzyło, tak? Ale się cieszę, że tu jestem. No. Nie sądziłem jeszcze kilka miesięcy temu, że będę z jakimiś dronowymi wariatami w Bośni siedział sobie w tym momencie. Jest to super zabawa. O, teraz będę cię widział, to już będzie lepiej.
<laughs> To tak.
<laughs>
Ale a co robisz na co dzień?
Co robię na co dzień? Oj. Na co dzień pracuję w IT i no, jestem dronowym youtuberem, tak? To są dwie takie rzeczy, które głównie... I tatą dwójki bliźniaczek. To są trzy rzeczy, które zajmują mi całe moje życie w zasadzie. Czasami jeszcze śpię. <laughs>
To dobrze. To dobrze, bo sen jest bardzo ważny.
Tak, staram się dużo spać. Staram się dużo spać. Nie zawsze to jest możliwe, ale staram się dużo spać.
Okej, dobra, ale dlaczego FPV w ogóle?
Dlaczego? Znaczy ja w ogóle latałem od, nie wiem, 15 roku życia, coś takiego. Latałem szybowcami, rakietoplanami, w takich dziwnych, dziwnych kategoriach. Potem miałem długą przerwę i w ogóle się nie... Gdzieś tam próbowałem samochodami też jeździć, potem miałem długą przerwę i w ogóle jakby RC zeszło na drugi plan. No i pewnego dnia kupiłem sobie mini dwójkę i jakoś tak od mini dwójki w bardzo krótkim czasie doszedłem do FPV. Połączyłem jakby to, że wideo, bo to mnie zafascynowało od jakiegoś czasu, połączyłem to stare hobby, czyli RC, no i tak zostało, mówiąc w skrócie.
Super, super. Bardzo Ci dziękuję za początek. W ogóle fajnie, że się wszyscy razem złapaliśmy taki fajny flow i udało nam się zorganizować ten wyjazd.
Tak, no ja pojechałem z chłopami, których nigdy na oczy nie widziałem, do Bośni, więc <laughs> bawię się dobrze. Nie mogę powiedzieć inaczej, bawię się dobrze.
Super, dzięki bardzo.